Zachód, nie? Słońce tu wschodzi, nie?
Ale bo ja ja myślę, ja...
Rano jest godzina 8, słońce jest z tej strony, zachód. Zosia mówi, że tam będzie zachód.
Jak widzicie, robimy tutaj wspólną zasiadkę rodzinną, tym razem wakacyjną.
Tak się rozkładamy.
Pokolenie Z tak zwane.
Ała, Zofia, oczy mi wydłubiesz ty.
Nie wiem, jak z nią wytrzymam najbliższe 10 dni.
West, ład, ład, west, dziki, dziki zachód.
Ona nie wie, co to znaczy West.
Na do dziś, kręcie, kręcie.
Północ, południe, wschód, zachód.
Ona pierwszy raz załączyła aplikację z północ, tam jest pierwszy raz załączyła aplikację z kompasem.
Tam masz północ.
Mówię, sprawdź, kiedy jest zachód, kiedy wschód, gdzie mamy cień.
Nieprawda. Nie pierwszy.
I się okazuje, że...
Nie, bo drugi.
Pokaż ten kompas, pokaż, pokaż, pokaż.
Ja nie wiem, jak to działa.
Po co sprawdzaliśmy w ogóle, gdzie jest wschód, gdzie jest zachód? Żeby po południu, jak jest największe słońce, nie siedzieć właśnie na tej patelni. Teraz jesteśmy, się okazało, że tu jest wschód i przechodzi zachód tam. Czyli te drzewa, które tu są, po południu nam dadzą cień. A ja się chcę rozbić tam, gdzie będę miał cień. Jeziorko Olesna. Jesteśmy na ośrodku wypoczynkowym Autocamp. Oprócz samego wędkarstwa dzisiaj jeszcze wam poopowiadam o tym ośrodku wypoczynkowym. Jakby kto nie chciał tutaj przyjechać pod namiot lub przyczepie kampingowe. Póki co zarzuciłem wędki, podnęciłem trochę miejscówkę. Ekipa małego rekina, czyli cała nasza rodzina, bo jesteśmy tu głównie rodzinnie, śpi. A ja se w spokoju, chociaż na chwileczkę. Bez dzieci, bez natłoku, bez hałasu mogę posiedzieć. Nawet nie muszą trąbić te sygnalizatory i posłuchać wiatru w uszach. Bo normalnie wam powiem, kto wymyślił jechać z dziećmi na wakacje. Oczywiście żartuję. Siemaneczko, witamy w nowym filmie.
Bartek, rzuć troszkę kaczuszkom jedzonka.
I ten tam je teraz.
Idą do ciebie teraz, no.
I to
Rybki nie chcą zanęty, ale kaczuszki chcą, widzisz. To są małe, wiesz?
Mama kaska tusa.
Mama, kaczka jest z tyłu. Ty mój, czemu nie zacinasz takie zadanie, ty mój? Nie wiesz.
Nie wiem.
Siedzi. Nie wiem, czy coś dużego, ale raczej nie. Ulubiona ryba mojego brata.
Krąpik.
Czyli leszczyk. O, nawet taki
Bartek!
<laughs> Amator.
30, ale pa jako kula.
Amator.
30 taki, no ale się spiął. Dobrze, bo mi się go nie chciało odpinać. Tak powinno być. Te małe niech się spinają od razu. Ugotuj trochę makaronu, powiedzieli. Daj kaczkom, powiedzieli. Teraz od 2 godzin walczymy ze stadem 20 kaczek. Cały czas nam tutaj pływa. Takie to jest te karmienie. Ryby, średnio kaczki. Komu tak co chwilę ti, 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 a to ten robi.
Ten? On tutaj.
Tymek robi ti, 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 ti swoim sygnalizatorem. Kaczki, nie bójcie się, ja tylko idę do brania, kaczki, nie bójcie się, ja tylko do brania idę.
Ryba, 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 tu. Ryba, ryba.
Ty, uspokój się, młodzież.
Ryba jest.
No jest ryba, no ale nie przesadzaj, zaś tak nie musisz tańczyć nad całą wodą. A będę chciał ją wypuścić?
To tak.
Do siatki?
Mhm. Jest ryba?
No jest ryba.
Tusa?
No taka sobie. Ale dzisiaj są, Tomek, te leszcze większe.
No, trochę większy.
No, ściągliśmy te byczki. I na razie to takie leszczyki nam biorą. Uciekaj, rybko, do lasu. Teraz Tymek ma branie. O, o. Jak ci ciągło. Widziałeś?
A coś większego.
To chyba będzie coś.
Tu jest młodszy podbierakowy. Masz podbierak, Bartek?
Mhm.
Się zwije, bo ci ta ryba ucieknie.
Ty tak to będzie zwijał, że na serio ci ta ryba ucieknie. On to tak poluźnił zaś, nie? No w tą stronę, w tą.
Nie. Patrz tego, uważaj na wędki moje, te.
Zrobił. <laughs>
Tam idź w lewo. Tam, tam.
Ale on tam ma chyba karpia, Tomek, bo tak by leszcz nie ciągnął.
Leszcza mu chyba, dużego.
Dużego? Tymek, dalej to musisz pozwijać. Ty tak nie musisz odkręcać cały kołowrotek, jeżeli chcesz zrobić wolny bieg, kochany. O!
Teraz, popak ma wygięty, ty.
Ale po jak mu to wygięty, on ma to w zaczepie już. Za dużo mu luzu dał.
Pociągnij do góry, do góry, do góry, nie idź.
Ciągniesz go?
Ja zamkam go.
Ty, on ma karpia.
Pomału to ciągnij, bo to zerwiesz.
A pa tego małego, nie?
Patrz, jakie bydle, ty.
Bydle.
Tymek, nie chcę cię straszyć, ale na dzikiej wodzie to będziesz lany. Wujek, szykuj 6 wiader.
Dawaj tu. W tą stronę, w tą stronę, w tą. I pomalutku do góry, bo go wypuścisz, nie za mocno?
Nie dawaj mu luzu.
Dawaj go, zwijaj go. Do góry wędkę dźwignij.
To masz karpia.
Masz szczęście w tych rybach, ty.
Nie masz szczęście, tylko to jest fachowiec, nie to co ty. Już ma w zaczepie szczęście. Nie, wyszedł, wyszedł z zaczepu, wyszedł.
Nie, nie ma już. Ja, jest.
Jest, jest, jest karp.
Kaj karp leszczy.
Karp.
Duży leszcz.
Tomek, ty jak tak się znasz na wędkarstwie. Karp.
Kaper.
Tak!
No karp.
Tubielak, tubielak!
Weź ty to zaczepił.
Nie ma mniejszego podbieraka w tej chałupie.
A ryba!
No i Tymek, tutaj ci muszę powiedzieć gratulacje. I taka ryba Tymka. Pocałuj na szczęście. I
Pięknie.
jesteś super łowcą. Co to mała przerwa tutaj się szykuje? Na rybkach.
Przerwa, bo co?
Bo
Rybki nie biorą i robimy obiadek.
Zosia nam zgłodniała i powiedziała, że chce frytki. No to je zrobimy, nie Zosia?
Tak.
Ej, Zosia, pokaż się do kamery, uśmiechnij się też normalnie jak człowiek.
Nie.
Nie rób gańby mi tu na całą Polskę. Zosia, ej, Zosia się dostała do szkoły, wam powiem.
Tak mnie nikt nie zna.
Jaka to szkoła?
Ekonomii.
Do ekonomika. Przyszła jej wiadomość od rana zadowolona. Powiedziała, wujek, nawet nie wiesz, jak mam ochotę ci piwko postawić. Tak powiedziała, nie? <laughs> Ja mówię, no kurde, jak tak bardzo chcesz mi postawić te piwko, no to zero jakieś wypiję, bo ty jeszcze niepełnoletnia pewnie nie możesz, nie?
No nie mogę.
No. I co to będziesz miała w tej szkole za...
Reklama.
Reklama, technik reklamy. Ale dźwignij te włosy, bo cię nikt nie widzi, Zosia.
Wyciągam ziemniaki.
Wygląda strasznie w tych włosach zakrytych.
Dzięki.
A co się robi na wakacjach, Sonia, nie? Można sobie krzyżówki.
Grzecznie się siedzi, krzyżówkę rozwiązuje.
Słucha się lata z radiem.
Tak.
Tutaj wam pokażę nasz obóz, jak już tutaj idę z kamerą. I zacznijmy od tego. Jesteśmy na W polu kampingowym Autocamp to się nazywa nad jeziorem Olesna, koło Fridek Mistek. Tutaj mamy za nami zaraz, jak zobaczycie za wodą, góry opawskie. Obóz, jak widzicie, rozbiliśmy troszkę dalej od wody, tylko dlatego, że mamy tutaj czereśnie, a chodzi nam bardziej o liście, które nas chronią przed słońcem. Jak już są takie te upały po 30 stopni, to żeby właśnie siedzieć w cieniu. Do wody gdzieś mamy około 30 metrów, więc to nie jest żaden problem podejść. Jak widzicie, tam można też się rozbić bliżej, tylko to już jest poza polem namiotowym. Tam już siedzą tak jakby na dziko idzie powiedzieć, ale to troszkę nielegalnie siedzą. Z tego co nam powiedzieli, że policja stamtąd potem wyrzuca. Tam można tylko łowić ryby. Ale tutaj biwakować można, tutaj można się rozbić na całym brzegu. I wygląda to tak, że jeżeli chodzi o nas, to płaciliśmy za czteroosobową rodzinę 2500 koron z namiotem, z samochodem, ze wszystkim na 6 dni, bo jesteśmy tutaj 6 dni. Zaraz za nami jest aquapark, z którego można korzystać, ale osobna opłata, osobne wejście. Wzdłuż całego jeziora mamy tutaj drogę rowerową. Można sobie wypożyczyć hulajnogi, rowery tutaj, rowery wodne też są, żeby popływać sobie po jeziorze. Ogólnie mamy tutaj kilka restauracji, w których możemy coś zjeść, w których możemy coś wypić. Jeżeli chodzi o jedzenie, to wam powiem tak, słowa od mojego brata średnio. Myślał, że jest coś lepsze, bardziej, ale widać, że troszkę masowo to robią. Sobota, niedziela tu jest pełno ludzi. Tutaj dzisiaj mamy wtorek, więc jest w miarę tak, że jest luźno, ale sobota, niedziela tutaj było full. Piwko pod tym kątem tutaj zaś na plus, bardzo dobre. Mamy swoje, ale lepiej chodzić do lokalu, bo jest zimniejsze, smaczniejsze i w ogóle naprawdę nam smakuje. 11 czy 12 Radegast, no, miodzik, miodzik. Na spokojnie dwa sobie można śmignąć na dzień. W tym upale nie ma co przesadzać. Można wspomnieć tutaj też o toaletach, które są na plus. Tutaj akurat jest czyściutko, pachnąco. Za darmo są toalety, jeżeli opłacamy tutaj pobyt na kampingu. Mamy też tutaj prysznic. Prysznic jest, ciepła woda jest płatna tam. Nie powiem wam, 5 koron, 10 koron za minutę, coś takiego. Ale nie powiem wam, bo nie korzystałem, bo kąpałem się w jeziorze. A mamy też te takie kampingowe, co się wiesza na drzewo i wtedy sobie robimy prysznic. Kamping jak kamping, jeżeli ja bym miał oceniać w skali 1 do 5, to bym dał czwórkę. Co bym zmienił? Może to lepsze jedzenie, żeby było w restauracjach mniej masówki. Może bardziej pokoszona trawa, bo widzę, że była raz przejechana czy dwa z początkiem sezonu i tak już zostawiona.
Troszkę już jest wysoka, ale ogólnie spokój, cisza, nie widać żadnych haj, żeby ktoś się do kogoś doczepiał, ludzie się fajnie bawią. Dużo sportowych atrakcji jest, dużo tutaj przyjeżdża takich typowo kampingowców pod kątem niełowienia ryb, czyli spędzić czas nad jeziorem, pojeździć na rowerach, iść na aquapark, posiedzieć w lokalu. Pod kątem wędkarskim, no to wam powiem, ryby są, płotki, leszcze, karpie. Tylko jak to na wakacjach, jak to w upały po 30 stopni, ryby małe. Mówią nam tu z lewej, z prawej, że są takie karpie, co idzie dostać po 10-15 kilo, nawet 20. Są tu sumy, ale my się tu nastawiali pod tym kątem, żeby bardziej nasze dzieci połowiły, żony niż my. My tutaj jesteśmy też wypocząć. Jeżeli chodzi o sam kamping, to będzie tyle. A my wracamy do wędkowania i do gotowania, bo tu już Tomek szykuje ogórki na mizerię.
No, też zrobiłem mizerię ze swojskich ogórków. Bo nie ma jak to dobre ogórki z ogródka.
Nie. Zosia, frytki.
Zosia, zobacz, jak żeś se nakroiła.
To nie trzeba było dwa razy wołać, nie?
Nie było trzeba.
O.
Dziękuję bardzo.
Sól se weź.
Nie ma to jak frytki. A pokaż, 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 czy to takie dobre są. O.
Ale to może sól, co?
Może.
Młody, chodź na frytki.
Ale i tak są dobre.
Wiem, bo robiłam je sama.
Lepsze niż w restauracji.
No. No na pewno.
Bo wujek robił.
Jest tej kalki.
Czekaj, Bartuś, ci go pod brzeg dam.
I to tak.
Ale aż wędkę wciągło do wody, wam powiem szczerze. Wyciągałem wędkę z wody. No myślałem, że jest większy, no taki 40. Ale jest. Bartek ma podbierak, on umie, nie? On ma 3 latka, ale umie podbierać, nie?
Ja mam buty teraz. Lipa.
Daj tatusiowi podbierak. Dziękuję, synu.
Nie?
Jest nasz. Wywalczony 43 cm. Karpik się trafił.
Co wymyśliliście do jedzenia?
No, dzieci pizzę chcą, Tymek szynkową.
Ja chcę.
A ty co, Ala?
Jaką chcesz pizzę?
Ja chcę salami.
Pizzę z salami nie ma, nie? Salami pizza. Salamowa, no. Jednak te hamburgery mają tu dobre, nie? Zaglądaj. Najlepsze to, że to od Magdy, nie?
Wracając do jedzenia, które opisywałem, to pomyliliśmy lokale. Tam były takie zwykłe, niedobre. Tu sprawdzimy teraz pizzę, ale hamburgery. Magda mówi, że te z tej budy, co tu specjalnie przyjedzie, szpica.
Wakacyjne dni uciekały bardzo szybko i monotonnie. Dominik dziennie rano wstawał i łowił ryby, im ranek był późniejszy, tym większa ekipa przy wędkach się gromadziła. A wieczorem wspólne dyskusje, karty i napoje chłodzące, bo tego lata ekipa trafiła na okienko pogodowe i 30 stopni ciepła to była norma. Wakacje nad wodą minęły jak mrugnięcie oka. Właśnie dlatego pojechaliśmy na wakacje. Dzieci miały się dobrze bawić i połowić rybki, a my odpocząć.
Siwy, ty to mi zbierasz, pokaż mi to tak.
Masz mirabelki na Amura.
Na mirabelki też biorą, bo kiedyś byłem z Magdą na rybach. Znaczy ona była z Adikiem i zapała na mirabelka Amura. Jesteśmy nad wodą!
Dobro klasztorne.
Dobro klasztorne, pewnego czasu, rok temu na wiosnę nas tu zaprosił tutaj o nasz teamowiec. I wiecie co, zaliczyliśmy taką konkretną wpadkę. Tak nam nie dopisała pogoda i ryby, że powiedzieliśmy, że już tu nigdy nie przyjedzie.
Nie przyjadą, ale Domin przyjechał. No akurat pogodę mieliśmy wtedy kiepską.
Ale Siwy powiedział, żebym jednak dał jeszcze raz szansę tej wodzie. Nieraz mi to mówi, co do mnie przyjechał. I dałem się namówić, no i jesteśmy tu. Z Siwym, ja. No zapowiedział się Dany tak znienacka, ale chyba tylko tak przyjechać, nie?
Tylko przyjechać nas odwiedzić.
No jest tu też moja siostra i Tymek, bo właśnie Tymek coraz częściej z nami łowi ryby, bo jest zakochany. 8 lat, ale zakochany w wędkarstwie. I postanowiłem, że jak są wakacje, to będę go na rybki brał.